Zarząd Województwa Małopolskiego zadbał o to, by w trakcie trwania pandemii żaden ze szpitali nie pozostał bez pomocy. W ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej udało się nie tylko zabezpieczyć placówki w środki ochrony osobistej, ale także doposażyć je w dodatkowy sprzęt. Wojewódzki Szpital Rehabilitacyjny w Zakopanem także otrzymał wsparcie. Sprawdziliśmy, jak działa lecznica.
Funkcjonujemy w miarę normalnie, chociaż trudno powiedzieć, że jest to funkcjonowanie normalne ze względu na to, że ten podwyższony reżim sanitarny obowiązuje ze względu na zagrożenie COVID-em. Szpital nie przerwał swojej działalności ani na jeden dzień. Każdy zakres funkcjonuje.
Szpital prowadzi 3 oddziały rehabilitacji stacjonarnej.
Ogólnoustrojowy, pulmonologiczny, neurologiczny, ośrodek dzienny, ogólnoustrojowy, kardiologiczny, fizjoterapię ambulatoryjną, poradnię neurologiczną, logopedyczną oraz poradnię rehabilitacyjną. Jeszcze raz mówię, wydaje mi się, że to jest wielkim sukcesem, że nawet jeden dzień nie nastąpiła przerwa w wykonywaniu jakichkolwiek świadczeń. Kierując się zasadą, jeżeli mamy pomagać pacjentom, to nie można robić przerw dla tych, którym przerwa w udzielaniu świadczeń może spowodować, że pogorszy się stan zdrowia.
Zakopiański szpital nie ratuje bezpośrednio życia. Placówka stara się utrzymać zdrowie pacjentów w jak najlepszej formie. Dba o to wykwalifikowana kadra, a pomaga zakupiony sprzęt.
To jest sprzęt medyczny, który jest nam niezbędny do monitorowania i leczenia pacjentów, prawda? Tutaj jest pompa infuzyjna, która jest potrzebna do podawania leków pacjentom, kardiomonitory do monitorowania, aparat do EKG.
Udało się także zakupić koncentrator do podaży tlenu.
Oczywiście mamy jeszcze sprzęt do dezynfekcji pomieszczeń, zamgławiacz tak zwany i urządzenie do przepływowej dezynfekcji powietrza. To jest jednak tylko część sprzętu, który udało nam się uzyskać w ramach tarczy antykryzysowej.
Warto podkreślić, że zakupiony sprzęt będzie służył pacjentom nie tylko w walce z koronawirusem, ale także w codziennym funkcjonowaniu jednostki.